Myślicie, że jesteście Bonzo.
That a pimp. That a pimp, pimp, no. That a pimp named Slick. That a pimp, a pimp. That a pimp. That a pimp.
Denes, witam, witam, łobaben. Tego typu zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu łobaben. Jak widzicie, jak to wygląda kuchnia, mimo to, że będzie wiosnę, latem malowane tego typu. Właśnie, bo jak widzicie, o, tutaj tego to będzie kolor beżowy tego typu. Słuchajcie, to będzie taki kolor, który no, będzie no faktycznie ładnym kolorem. Tu wszystko będzie odnawiane, odświeżane. Jak widzicie, wszystko z dołu, jak widzicie, wzięliśmy. Jak widzicie, to wszystko będzie tu remontowane na spokojnie, tego typu. Trzeba po prostu zacząć tutaj na spokojnie robić, widzowie, tego typu. No właśnie, łobabę, jeśli mówi. No właśnie, łobabę. Idziemy sobie dalej. Tego typu. Bo chcę jakby to pokazać, jak to będzie wyglądało, bo to ta kuchnia będzie mimo tego robiona. No spokojnie. Tego typu, jak widzicie, o. Tak to wygląda. Widzowie. Po trochu, po trochu zaczyna się. Trzeba wykorzystać po prostu dobre momenty, bo jestem na L4, to wiadomo co i jak. Tego typu. Wchodzimy do głębinowego. Jak widzicie. Łobaben. O, też i tutaj jest wszystko. O, widzicie? To wszystko jest tutaj. O, widzicie? No. Jak widzicie, to wszystko tak to wygląda. No. Moni rękami, a wy? No. Łobaben, jak się mówi. No.
Jak widzicie, idziemy sobie dalej. Trzeba po prostu, widzowie, wykorzystywać, bo ja później, jak pójdę, widzowie, do pracy, no to nie będę miał czasu na to, żeby ogarnąć tematy. Łobaben. Tu też ogarnąłem. Widzicie. Trzeba tu wszystko. O, tak to wygląda. Jak widzicie. Na spokojnie, na luzaku, bez żadnych ekscesów. Trzeba po trochu, po trochu robić tego typu właśnie. O. Tak to wygląda. Tego typu. No i widzicie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, bo obawy. Właśnie, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie. Dziękuję, że byliście wczoraj na moim streamie tego. Bardzo się cieszę, widzowie, że was interesowało temat, trochę nieprzyjemny temat narzuciłem, ale no, jak się mówi, nieraz trzeba to pogadać z kimś, kto zrozumie co i jak. No i bardzo fajny hołd zrobiłem dla Mary. A wy macie jakiś szacun do zmarłych ludzi? No to mam pytanko do was, tak szczerze otwarcie. Czy macie jakiś szacunek do zmarłych? Nie ważne, czy to rodzina, z rodziny, znajomi, czy koledzy. O ogólnym temacie mówię. No, bo jestem bardzo ciekawy. Wy się tam śmiejecie, inne rzeczy, a naprawdę chcę wiedzieć od was. Czy po prostu macie na to wysrane, bo ja na moim miejscu nie mam wysrane, tylko mówię to szczerze i otwarcie. Widzowie. No. Powiedzcie tak szczerze i tak szczerze otwarcie, bez jaj, bez pierdolenia. No. Jak się mówi, życie się kurwa ma jedno, trzeba dbać kurwa. A niektórzy w czapkę pierdolą. No to tak się dzieje, jak to się dzieje. Coraz więcej młodych ludzi umiera na różne choroby w średnim wieku.
No i co? No właśnie, a później płacz, zgrzyt, inne rzeczy, no. Słuchajcie, no. No trochę, no miejcie trochę szacunek do ludzi zmarłych, a nie się robicie z tego jaja. To jest pierwszy problem, drugie, no wyśmiewanie się to jest jakby kurwa brak szacunku, robicie z siebie frajerów i niedojebanych ludzi. Proste, ja skurwysyn. Tak? Wiem, prawda boli i będzie zawsze was kurwa bolało. <laughs> Taka jest prawda.
Komentarze są niezłe o mnie.
Slick back.
No, no, slick back.
That's what I said. Slick back.
No, nigga, slick back.
That's what I said. Slick back.
No, no, slick back.